Tomasz Madzia z zespołem w kompozycji własnej. Proszę Państwa, teraz mały tylko miszmasz na scenie. Tomek zostaje, bo oto nadeszła ta chwila, kiedy Tomek ponownie zagra z jeszcze innym wykonawcą, właściwie wykonawczynią. Widzę, że deszcz już przechodzi, prawda? Mówiłem, że przegonimy. Bardzo ładnie. Państwo nie opuścili rynku, my nie opuszczamy was, GraMY doBBro. Czy Państwo już dorzucili się do którejś z puszek dla Towarzystwa imienia Świętego Brata Alberta? Kto się dorzucił? Pięknie, pięknie. Puszki jeszcze krążą, proszę Państwa. Znajdźcie je, wrzućcie coś od siebie. To naprawdę niewiele od Was, a bardzo dużo dla towarzystwa, które robi naprawdę wspaniałe rzeczy. Pomaga tym naj, najbiedniejszym, tym, których nie stać na wiele rzeczy. Proszę Państwa, oto przed Państwem para, która wymyśliła koncert GraMY doBBro. Pewnego styczniowego wieczora Paulina Wirska, Tomek Madzia. Wracając samochodem, nagle pomyśleli, a czemu nie w Bielsku, czemu nie u nas i czemu nie zagrać właśnie z tymi, którzy będą chcieli dołączyć. Chcieli dołączyć w takiej liczbie, że tak jak mówiłem już wcześniej, musieliśmy